Biegną, biegną, moi widzowie. Robert. O ja pierdziu. Robert, co ty robisz? <laughs> Ty masz mnie podnosić. Jaki gnój! Teraz we trójkę mnie teabagują, super. Dzień dobry, witam moi drodzy w kolejnym materiale na kanale, w kolejnym odcinku z Battlefielda 2042, a dzisiaj przedstawiam wam najbardziej klasyczną klasykę w Battlefieldzie 2042, jaką można zrobić chyba, bo będziemy grali, moi drodzy, na kanałach No Szwar w trybie podbój na 64 osoby, czyli na tym mniejszym podboju w rozumienia Battlefielda 2042, na którym moim zdaniem gra się zdecydowanie najfajniej, oraz pogramy sobie bronią M16A3, która w Battlefieldzie 3 była totalnym koksem, była najlepszym dla wielu karabinem szturmowym o bardzo dużej szybkostrzelności. No generalnie klasyczek, co ja wam tutaj będę więcej mówił. Także moi drodzy, gameplay na żywo. Grałem tutaj podczas tych klipów z widzami na streamku. Dużo akcji, dużo fragów. Mam nadzieję, że miło się wam go będzie oglądało. Jak zawsze zachęcam do ocenienia materiału po obejrzeniu, do zasubskrybowania kanału jak zwykle. Trzymajcie się, do usłyszonka, miłego oglądania. A ten wariat leżał sobie. Kurczę, powiem wam, że... Oj! <laughs> Panie Kurczusiu, coś panu nie poszło. Powiem wam, że ciężko trochę to M16 opanować czasami. Okej. Fajnie wiedzieć, że połowa kul na początku, jak strzelałem w tego typa, w niego nie trafiała. No to niezły Battlefield 2042. Ciężko czasami ogarnąć na dystans to M16. Ciężej niż w trójce, wydaje mi się. Ma większy recoil. Nejdzik. Drugi nejdzik. No. Nie wiem, czy ja mam jakiś hamulec wylotowy tutaj na tej MC zainstalowany, ale trzeba się troszkę czasem postarać na dystansie tym bardziej. Chyba że jest to kwestia może mechanik. O, mamy gościa. Mechanik battlefieldowo-trójkowych w 42. O, może tak. Może jestem bardziej przyzwyczajony do strzelania w podstawce z podstawowymi karabinami niż do tych z zeszłych BF-ków. Co by znaczyło, że te zeszłe BF-ki są bardziej wymagające, nie? Raczej. Okej. Ładniutko. Ładniutko. No nie ładniutko. Foxtrot to ma już na mnie awersję chyba jakąś. <laughs> Chyba drugi raz z rzędu go tam ciachnąłem, biedaka. Tu są? O Boże! Ale zwarzywiłem, nie?
Im więcej gram, moi drodzy, w ten portal i w te starsze mapki z tych starszych BF-ków, tym bardziej utwierdzam się w przekonaniu, że jednak dobra mapa do FPS-a, dobrze zaprojektowana mapa do FPS-a, z różnymi przeszkodami, z urozmaiceniami takimi... Czekajcie, kurczusia znowu zastrzelimy. Z urozmaiceniami, jeżeli chodzi o budowlę, o środowisko, w jakim biegamy, to jest praktycznie czynnik, który sprawia, że gra jest sukcesem albo nie. I to nie trafiałem w niego tutaj w plecy. No kpina! Co tam? Widziałem coś? O, pana Kurczusia. <laughs> Po raz czwarty. <laughs> Co tutaj za parkour odwaliłem też. Wstawaj. Olwierku. O, karbowniczy walił. Z jakiegoś siedemdzika, z jakiejś świni. Okej. Skoczmy sobie do kontenera <laughs> na śmieci. A, nie można, kurde, podnieść. Teraz trochę w dupie jestem. Jak stąd wyjść, żeby w łeb nie dostać. Okej, okej.
Apteczka dla ciebie!
Okay. Cisza? A na minimapie widzę typka. Siema. Dzień dobry. Kapi! Kapiemu w plecy strzelić to zawsze przyjemność. No kurde, i mi też strzelili w plecy. C1. Nam przejmują, czekajcie. Okej. Tutaj mamy ziomeczka, jeszcze jedna osoba na C1. Profilaktyczny nejdzik, profilaktyczny drugi nejdzik. Elegancko. Kurczuś po raz piąty. <laughs> O, dlatego uwielbiam grać z widzami. Dlatego uwielbiam grać z widzami, dlatego uwielbiam grać w mapy na 64 osoby. Jeżeli chodzi o podbój, powiem wam, że troszkę do tego przełamania się przekonałem 128-osobowego, ale w podbój mi się gra dalej dosyć ciężko. Aj. Z drugiej strony.
Nie pomagajcie mi!
O! Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Ziomeczka. Okej. Okej. Może na to B sobie ruszymy? Podejdziemy. A jeszcze Pawła podnieśmy. Jako dobry medyk trzeba podnosić, pamiętajmy.
Skutecznie przejmujemy sektory.
Ojeju, ile ludzi. Już nie wiedziałem, w kogo strzelać w pewnym momencie.
No ile tych hitmarkerów?
Sojusznicy ostrzeliwują cel w sektorze Alfa.
Kurde. Ale jeszcze wziąłem jednego ze sobą. Git.
Pomagajcie mi! Wyliżę się!
Ktoś może coś? O, biegną, biegną, moi widzowie. Robert. O ja pierdziu. Robert, co ty robisz? <laughs> Ty masz mnie podnosić. Jaki gnój! No będzie teabagował mnie. A, zbagowałem się znowu. Teraz we trójkę mnie teabagują, super. No cóż, nie ma innej opcji. Przepraszam bardzo, cały serwer. <laughs> I cyk, po restarcie, szanowni państwo, zajebiście auto. Udało się jakoś typa ogarnąć. Tam jest czołg? Ty, tam jest czołg chyba. Tam iść nie będziemy. Ale tu jest łatwy frag, proszę bardzo. No, taki łatwy nie był. O, jaka ninja, widzieliście? Jakżem z klifu spadł? <laughs> No, tylko ten punkt D. W zasadzie mamy tylko. Cyk, siema, agresja. Przede wszystkim agresja z M16. Full auto, bez przycelowania. Easy. Elo. Tak, wiem, taki młodzieżowy jestem. Siema. Zawsze dużo nawalania jest przy tym B1. O, widzicie? Nawet tutaj było widać, że musiałem... Znaczy nie musiałem, nie? <laughs> Ale jak kopię broń. W stosunku do tych z 42, w stosunku do M5 na przykład. Wydawało mi się, że tam ktoś był jeszcze. O, kurde, to hit registration. Okej.
Przeładowuję!
Pan Microsoft. Proszę bardzo. Jeszcze Ghost gdzieś mi się tutaj, ale od razu jest czołg. Lepiej spierdzielać jak najszybciej.
Hej, apteczka dla ciebie!
No tak, żeby nie dostać bani. Cały czas ten czołg nam tu wali. O, tutaj będą misiaczki. Pyk.
Przez siły sojusznicze.
Mamy jednego. Pyk, mamy drugiego. Dobrze, dobrze. Tam jeszcze trzeci był. Już widzę pana. Kropeczkę. Podniósłbym tamtego typa, ale zaraz mi się ktoś tutaj wychyli jeszcze. Fajny ten karabin, tak można, kurde, poczuć. Uff, to mi się udało. Można poczuć jeszcze taką totalną klasykę. A tutaj myślałem, że asysta będzie, a nie frag, szczerze mówiąc, na tym gościu. Szkoda, że nie udało mi się podnieść tamtego, który tutaj leżał, ale już trudno. To co D może? Może na D. Aha.
Aha, ale ładniusio. Przyjemnie, przyjemnie. Powiem, że przyjemnie. To będzie głupia decyzja. Oczywiście, no bardziej kretyńskiej decyzji nie mogłem podjąć. Spokojnie, jestem pasażerem. Spokojnie, szanowni państwo. Desant na A1. O, ile tutaj misiaczków jest.
Sektor Charlie przejęty.
Robert to ten, który mnie teabagował wcześniej. <laughs> Masz, Robert, za swoje, za te teabagi. Dobra, wstawaj, gościu. Troszkę masowanka. Ale siadło, ładnie.
Sektor Alfa został zabezpieczony.
No i co, i bawimy się w Team Deathmatch, jak rozumiem teraz.
Wszystkie sektory zabezpieczone.
O, z prawej.
Okopać się i bronić.
Znowu Robert. To za te teabagi wszystko, ja tobie mówię.
Wrogowie atakują cel w sektorze Alfa.
Jak to słuchasz, jak tego słuchasz. Tutaj chłopaki, nie wiem, na co czekali, na zaproszenie, może do zabawy jakieś. Dobra, A1 jeszcze schodzi. Kurde, trzy osoby aż tu są? Okej. Rondel. Rondel. To niezły garnek. I cyk, wyczyszczone. Piękna akcja, powiem wam. Ładniusia. I jeszcze podniesiemy. Elo, nice. Jeden. Okay, tutaj mamy technikę jeszcze ze sobą. Makacza, 92. O 2 lata młodszy ode mnie, wnioskuję w takim razie. Stary byk. O, podnieśli kolegę. Uj! <laughs> Przepraszam bardzo. Aż zamilkłem. Przepraszam. O kurde, tak niewiele. Proszę bardzo. Jaki dragshot.
Mam dla ciebie apteczkę.
O, Robercik. Było blisko. I z Robercikiem to się nie lubimy teraz, ewidentnie. Okay, jeszcze tutaj ładnie skontrolowaliśmy. Pięknie. To co, na D? Czonko. Dobra, nie mam siły. Trzeci raz samoczynnie mapa się restartuje. No <laughs> chyba zwariuję, come on.